Hej, żołnierze, ramię w ramię, niech nas boska wspiera dłoń, zwyciężymy albo z chwałą, polski piach pod polską skroń, polski piach pod polską skroń. Ten, kto myślał, że nas złamie, paląc strzechy naszych chat, niech pamięta w ogniu żarze naszych dusz świat pod którym zdrowie żały bije naszej walki wieść. Niechaj nie wolność kochamy, matko krzyż na czole nieść. Hej, żołnierze, ramię w ramię, niech nas boska wspiera dłoń, zwyciężymy albo z chwałą, polski piach pod polską skroń, polski piach pod polską skroń.
Drodzy Państwo, zbliżamy się ku końcowi naszego wspólnego śpiewania. I na zakończenie zapraszam tradycyjnie do zaśpiewania Warszawskich Dzieci. A pieśń ta powstała przed czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na Powiślu, nieopodal. pierwszego sierpnia, w dniu wybuchu powstania, utrwalono ją na płycie, aby mogła usłyszeć ją walcząca Warszawa z powstańczej rozgłośni Błyskawica. Stała się obok warszawski, Warszawianki drugim hymnem walczącej stolicy. Jej autorem jest jeden z najsłynniejszych polskich kompozytorów, Panufnik. Warszawskie Dzieci, pójdziemy w bój. Zapraszam wszystkich do śpiewania tej wspaniałej pieśni.
poniesie wrogom gniew. Od piły dłuta złota ziemi, stolica synów swoich sław, że stoją wraz przy tobie wierni, na straży twych żelaznych bram. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Poległym chwała wolność szyby, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwy odpłaci zawsze raną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Dziękujemy pięknie. Dziękujemy serdecznie, przede wszystkim Wam, że znowu tak licznie przyszliście, aby z nami śpiewać.
Śpiewać te wspaniałe pieśni, aby uczcić tę rocznicę.
Wystąpili z nami Małgorzata Szarlik-Woźniak, skrzypce, Agnieszka Obst-Chwała, skrzypce, Dorota Gralewska, wiolonczela, Marta Maślanka, cymbały, Wojciech Pulcyn, kontrabas, Tadeusz Czechak, banjo, Janusz Tytman, mandolina, Maciej Kieszkowski, gitara, Robert Lipka, akordeon, Tomasz Kirszling, trąbka, Robert Siwak, werbel, kaszon, Weronika Grozdew, Kołacińska, śpiew i kierownictwo, Katarzyna Warno, śpiew, Rafał Grozdew, śpiew i Piotr Gieron, śpiew. Zespół wokalny pod kierownictwem Andrzeja Bożyma Juniora w składzie Ewa Puchalska, Agnieszka Drążczyk, Andrzej Bożym Junior, Mateusz Gołąb, Leszek Kubiak, Andrzej Kijanowski, dźwięk oraz ekipa nagłośnieniowa Radka Bogdańskiego, Union z Białegostoku. Bardzo dziękujemy.
A ja najserdeczniej dziękuję Grzegorzowi Małeckiemu, który był dzisiaj z nami i mam nadzieję, że będzie za rok. Drodzy Państwo, jeszcze najserdeczniejsze podziękowania organizatorom Muzeum Powstania Warszawskiego. Ja ze swojej strony serdecznie dziękuję Justynie Rutkowskiej i Karolinie Rębowskiej z Muzeum Powstania za przygotowanie, organizację. Najserdeczniejsze i najgorętsze podziękowania, drodzy Państwo, należą się Wam. Bardzo dziękuję.
To ja też mam ochotę na bis.
Pod warunkiem, że z nami zaśpiewasz. Co na bis?
Warszawskie Dzieci, usłyszałam, co jeszcze? Pałacyk Michla? I co jeszcze?
Rafał!
Wszystkie nie damy rady, bo o dziesiątej mamy tutaj ciszę nocną, drodzy Państwo, i musimy ją uszanować. To co najpierw? Warszawskie Dzieci? Pałacyk Michla. Pałacyk Michla.